Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogu gniew.
O Powstaniu Warszawskim w Miejskiej Bibliotece mówiono w kontekście specjalnego przedstawienia, które przygotowało Stowarzyszenie Historyczne Pokolenia. Cytowano na nim wypowiedzi uczestników powstania zawarte w niedawno wydanych książkach poświęconych temu wydarzeniu.
Ja tylko przypomnę tytuły tych pozycji, a mianowicie Juliana Kulskiego Julek Powstaniec, Emila Marata i Michała Wójcika Made in Poland, opowiada Stanisław Likiernik, oraz Barbary Wachowicz, bohaterki powstańczej Warszawy. Nasze dzisiejsze spotkanie uświetnią członkowie Koła Teatralnego działającego przy Miejskiej Gminnej Bibliotece Publicznej oraz Koła Przyjaciół Poezji przy Wieluńskim Uniwersytecie Trzeciego Wieku.
Był piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wbrew poleceniom matki poszedłem zobaczyć się z Zulą, miłością mojego dziesięcioletniego życia. Kiedy dotarłem do jej domu, nie wiedziałem, czy nie została stąd wyprowadzona tak, jak inni. Jednak była. Wpuściła mnie i poszliśmy na górę. Powiedziała, że godzinę wcześniej byli Niemcy, nakazując pozamykanie i zasłonięcie okien. Każdy dostrzeżony na balkonie lub wyglądający przez okno zostanie zastrzelony bez ostrzeżenia.
Przejeżdżał znajomy, dobry łyk z Lubartowa. Masz, Rywka, bułkę, żebyś była zdrowa. Wzięła, ugryzła, zaświeciła zębami. Ja zaniosę tacie i mamie. Przejeżdżał chłop, rzucił grosik. Przejeżdżała baba, też dała cosik. Przejeżdżało dużo, dużo luda i każdy się dziwił, że goła i ruda.
Tak mamy zapamiętać Powstanie Warszawskie, panie Stachu? Tak to wyglądało?
Wyglądało? Jak wam mogę opowiedzieć, jak to wyglądało? Potraficie w ogóle sobie coś takiego wyobrazić? Ja bym nie potrafił.
Oczywiście, że potrafimy. Czytaliśmy tyle książek, jest dużo zdjęć. Widzieliśmy tyle filmów. Można na Facebooku kliknąć Powstanie tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, lubię to. Potrafimy sobie to wyobrazić. Możemy.
Naprawdę?
Obszerna relacja z tego wydarzenia, podczas którego odbyła się również premiera okolicznościowej wystawy, do zobaczenia w magazynie Kulturalna T V K w sobotę i niedzielę.